Bogurodzica, Dziewica, pianina. Bogurodzica, dziewica, matko jedyna, w bitach modlitwa pulsuje, niezgoda przemija. Polski rap chrześcijański, dumę, honor w sercu noszę, w każdym wersie słowo Boże. Miecz obosieczny, Panie, ulecz Polskę, proszę. Bogurodzica, dziewica, Bogurodzica, dziewica, modlitwa pulsuje, niezgoda przemija. Polski rap chrześcijański, dumę, honor w sercu noszę, w każdym wersie słowo Boże. Miał Rafi, krew pulsuje w żyłach, prawda z bitów leci. Polska scena drży, przekaz jak grom z nieba świeci. Hip-hopowy chrzest, patriotyzm w D N A mam wbity. Przepraszam za ostrość, bo gniew w sercu zakryty. Flow jak sztylet, rymem tnę tą gęstą zawiść. Bogurodzica woła, w buncie pierwotnym się jawi. Podziały bolą, kłamstwa jak zaraza glebę ryją. Wiara, nadzieja, miłość, to one Polskę kryją. Słowa jak pociski trafiam w serca Polaków. O walce, cierpieniu, by przez rap obudzić śpiących rodaków. Ojczyzna krwawi, milczenie to zdrada. Przekazuję prawdę w imieniu wartości bracia. Bogurodzica, dziewica, matko jedyna, w bitach modlitwa pulsuje, niezgoda przemija. Polski rap, Krystian Duma, honor w sercu noszę, w każdym wersie słowo Boże. Miecz obosieczny proszę, spokojnie leczeni pod pierwotnym czai się ogniem Piastowie, Jagiellonowie, chwała, trud, znój, ból, co zostało po nich. Słowa niezależne, skromność i męstwo w pakiecie budzą ducha walki, który tli się w sekrecie. Każdy rym do cegła buduje Polskę silną, gdzie braterstwo i miłość nie są tylko pustą gliną. Sylaby jak uderzenie serca, miarowe i szczere w każdym słowie prawdy. To nie komercja, wierzcie, polski hip-hop to siła, głos pokolenia. W rządzim chaosie szuka sensu ocalenia. Chwała Bogu za talent, za mikrofon i dar słowa. Niech Polska będzie silna od nowa. Bogurodzica, dziewica, matko jedyna, w bitach modlitwa pulsuje, niezgoda przemija. Polski rap, Krystian Duma, honor w sercu noszę, w każdym wersie słowo Boże. Miecz obosieczny, Panie, ulecz Polskę, proszę. Bogurodzica, dziewica, Bogurodzica, dziewica, modlitwa pulsuje, niezgoda przemija. Polski rap chrześcijański, dumę, honor w sercu noszę, w każdym wersie słowo Boże. Amen, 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 amen.